Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam serdecznie każdego, każdą z Was ten kolejny wieczór naszego życia. I zapraszam do wspólnej drogi w świetle Słowa Bożego. Pomódlmy się na początku. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, otwórz mój umysł i moje serce na przyjęcie i rozumienie Twego słowa. Spraw proszę, aby moje serce pałało, kiedy Ty do mnie mówisz. Jak deszcz, który użyźnia ziemię i daje wzrost zasiewom, tak niech Twoje słowo użyźnia moje życie. Pozwoli wzrastać i wydawać plon miłości. Amen. Słowo, które będzie nas prowadziło, to fragment z Ewangelii według świętego Jana, rozdział trzynasty, wiersze od dwudziestego pierwszego do trzydziestego trzeciego oraz kolejne od trzydziestego szóstego do trzydziestego ósmego. Posłuchajmy. W czasie wieczerzy z uczniami Jezus wzruszył się do głębi i tak oświadczył. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Spoglądali uczniowie jeden na drugiego niepewni, o kim mówi. Jeden z uczniów jego, ten, którego Jezus miłował, spoczywał na jego piersi. Jemu to dał znak Szymon Piotr i rzekł do niego: kto to jest? O kim mówi? Ten oparł się zaraz na piersi Jezusa i rzekł do niego: Panie, kto to jest? Jezus odparł: to ten, dla którego umaczam kawałek chleba i podam mu. Umoczywszy więc kawałek chleba, wziął i podał Judaszowi, synowi Szymona Iskarioty. A po spożyciu kawałka chleba wszedł w niego szatan. Jezus zaś rzekł do niego: co chcesz czynić, czyń prędzej. Nikt jednak z biesiadników nie rozumiał, dlaczego mu to powiedział. Ponieważ Judasz miał pieczę nad trzosem, niektórzy sądzili, że Jezus powiedział do niego: zakup, czego nam potrzeba na święto, albo żeby dał coś ubogim. A on po spożyciu kawałka chleba zaraz wyszedł, a była noc.
Po jego wyjściu rzekł Jezus: Syn Człowieczy został teraz otoczony chwałą, a w nim Bóg został chwałą otoczony. Jeżeli Bóg został w nim otoczony chwałą, to i Bóg go otoczy chwałą w sobie samym. I to zaraz go chwałą otoczy. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami, będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię, dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Rzekł do niego Szymon Piotr: Panie, dokąd idziesz? Odpowiedział mu Jezus: dokąd ja idę, ty teraz za mną, za mną pójść nie możesz, ale później pójdziesz. Powiedział mu Piotr: Panie, dlaczego teraz nie mogę pójść za tobą? Życie moje oddam za ciebie. Odpowiedział Jezus: Życie swoje oddasz za mnie? Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, kogut nie zapieje, aż ty trzy razy się mnie wyprzesz. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, jesteśmy razem z uczniami i Jezusem w wieczerniku podczas ostatniej wieczerzy. Wydaje się, że wszyscy są już przygotowani do przyjęcia daru Jezusa. Nieco wcześniej Jezus pochylił się nad ich stopami, zostali obmyci, wykąpani. Ale jak słyszeliśmy z ust Jezusa, jest ktoś, kto do końca nie pozwolił się obmyć łaską Jego miłosierdzia. Ale Jezus nie odrzucił tego ucznia. Idzie z nimi dalej, kładąc im na sercu, by wobec siebie byli takimi, jak On wobec nich. Boleje do głębi nad sercem tego ucznia, który walczy ze złem w swoim sercu. On jednak nie przestaje walczyć do nie, o niego do końca. Tak jest za każdym razem z nami. Kiedy pokusa złego ducha prowadzi nas do upadku i powoduje w naszych sercach ogromne rozdarcie. Wiemy, że tą osobą, która prowadzi wewnętrzną walkę ze złem, to Judasz. Był blisko Jezusa. Jezus wybrał go jak każdego z nich. Ale od pewnego momentu Judasz zaczął od niego odchodzić. Był blisko, ale zewnętrznie.
Podobnie może dziać się w naszym życiu. Ilu z nas jest blisko Jezusa, a jest kuszonym, by żyć po swojemu, według swojego dekalogu. Dekalogu, o którym często mówi cały świat. Często słyszę takie słowa z ust wielu. Proszę księdza, takie czasy, bo tak wszyscy żyją. Chodzi przede wszystkim o zasady moralne, które próbuje się wypatrzeć. Ale czy ktoś wtedy myśli o tym, że Jezus cierpi, że Jezus boleje? Czy ktoś zdaje sobie sprawę, że On o każdego ucznia walczy do końca? Pokazuje to doskonale to wydarzenie. Widzimy, jak Jezus walczy o Judasza. On walczy o każdego ucznia. Jezus zawsze walczy do końca. On widzi, jaką walkę toczy Judasz. Widzi, jak pozostali są niepewni swojej więzi z nim. Pokazują, słyszymy słowa Jezusa. Jeden z was mnie wyda, a pozostali spoglądają na siebie niepewni, o kim mówi. To pokazuje, że choć są tak blisko, to jednak każdy z nich w tym momencie mógł się okazać potencjalnym zdrajcą. To też prawda o nas. W każdym z nas drzemie skłonność do zdrady Jezusa, do zdrady Jego miłości. I każdy w tych słowach Jezusa może zobaczyć, ile razy już tę miłość zranił przez niejedną zdradę. Ale Jezus, i to jest najważniejsze, On nie przestaje walczyć o każdego ucznia. I tak jest z Judaszem, tak jest z Piotrem i każdym uczniem, i tak jest z nami. Wiedząc, jak, wiedząc, że jesteśmy słabi i często upadamy, nie przestaje walczyć, czyli kochać do końca.
Najwyższą cenę miłości do nas objawi z wysokości krzyża, a także objawi poprzez zmartwychwstanie. To, co zdumiewa, to walka, jaką Jezus toczy do końca ze złem. Tak, bo szatan też walczy o serce Judasza. Szatan też walczy o serce każdego z nas. I zwróćmy uwagę, Judasz przyjmuje Jezusowe ciało. I co się dzieje? Powinien być pełen mocy. Powinno to doświadczenie bliskości Jezusa pomóc mu pokonać zło. A on odchodzi. Jak ewangelista powie, a była noc. Idzie w kierunku grzechu zdrady. To pokazuje, jak każdy z nas jest słaby. Patrząc także na Piotra, można składać deklarację, jak on. Można składać deklarację, że poradzę sobie z taką czy inną słabością, grzechem, że nie zaprę się Jezusa. A życie pokazuje co innego. I znowu to, co jest niezwykłe, to to, że ani na moment Jezus żadnego z nich nie przekreślił, nie odrzucił. On po to przyszedł, aby odkupić człowieka, aby każdego ocalić i ocalać z tej potęgi zła. Cały czas z wysokości krzyżu, krzyża woła, że nie ma takiej nocy zdrady, zaparcia się, czy też innej ohydy zła, którą by Jego miłość nie pokonała. Dlatego wobec tej pokornej miłości Boga trzeba być pokornym.
Jego miłość, która nas stworzyła i stwarza. Jego miłość, która ciągle wychodzi naprzeciw. Jego miłość, która ciągle za nami tęskni, ciągle wyciąga ręce, otwiera serce, szuka słowem. Ona nigdy nie rezygnuje. Bez względu na to, jak często my rezygnujemy, jak często my odchodzimy, jak często my tę miłość ranimy. Odchodząc w niejedną noc zdrady, kłamstwa, pychy, z jej tysiącami odmian. Stańmy wobec Jego miłości ze swymi słabościami. Może po raz kolejny, ale może z nową świadomością, taką, że tylko Jego miłość może nas podnieść, może nas nawrócić, może nas ocalić, bo o własnych siłach nikt z nas tego nie jest w stanie uczynić. Walka między dobrem i złem cały czas trwa. Duchowego zmagania każdy doświadcza, bo zło istnieje i ono zawsze będzie próbowało nas niszczyć. Stawajmy więc tym całym zmaganiem, pełnym przeciwności, trudności, stanów lękowych przed Nim, który cały czas jest po naszej stronie. Jego miłość oczywiście szanuje nasze wybory. Zawsze, kiedy wybieramy źle, On jednak nie przestaje kochać. I to niesamowicie porusza. To aż trudno uwierzyć. I to, co jest niezwykłe, to, że można zawsze do Niego wrócić. Bo Jego miłość sięga nawet tam, gdzie nam się wydaje, że to już koniec, że już nigdzie nie mogę uciec, odejść, gdzie już w ogóle gaśnie nadzieja. On umarł i zmartwychwstał dla ciebie i dla mnie. I pamiętajmy, do zła nie należy ostatnie słowo, ale do miłości ukrzyżowanej i zmartwychwstałej. Chwała Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.